Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Bajon z kanału Pasja Goi na Facebooku. Przedstawiam Wam album rozmiarów 16 na 16 cm, wykonany z kolekcji Karoliny Bukowskiej Kara&Lina. Miałam okazję wykonać właśnie taki album z tych przecudnych papierów w końcu, bo zbierałam je już jakiś dłuższy czas, no i nadarzyła się okazja. Jest to okładka, grzbiet z zawieszek, koralików. Dekoracje są zrobione z grafik z kolekcji. Oczywiście wstążki z Old Fashion Ribbon i do tego jest karteczka. Wszystkiego najlepszego na 13 lat. Grzbiet, przód i tył albumu. Rozwiązujemy. I oczywiście tutaj jest głębsza kieszeń, gdzie będzie ta oto śliczna karteczka z życzeniami na urodziny dziewczynki. Pierwszy panel otwieramy. Jest związany tutaj na sznureczek. Otwieramy w prawo. Okienka. Tutaj są na mniejsze zdjęcia. Tu również malutka kieszonka z grafikami i małe tagi. Otwieramy w lewo i tutaj na zdjęcia 10 na 7,5 oraz tutaj mamy tag, za który wsuwamy maty na zdjęcia 9 na 13. Album jest przeznaczony na zdjęcia na 9 na 13. Oczywiście robione maleńkie tagi, które znajdują się w kolekcji tych papierów. Zawiązujemy i otwieramy w prawo. Panel otwieramy w prawo i znajduje się wodospad dynamiczny na 2, 4, 6 i 7 zdjęć. Tutaj mamy kieszonkę z dekoracjami. Pierwszy panel jest poświęcony dla dziewczynki. Mamy starsza, mądrzejsza i jeszcze fajniejsza. I pewność siebie to najlepsza sukienka. I ten panel jest poświęcony urodzie.
Tu mamy kieszeń i tutaj też miejsce na dodatkowe jakieś zapiski. Następny panel jest poświęcony muzyce, ponieważ dziewczynka gra na wiolonczeli. Cóż za cudowny dzień. Mamy kieszonkę. Otwieramy w prawo, w lewo i mamy miejsce w ramce i wodospad dynamiczny na 7 zdjęć. Następnie w prawo mamy kieszonkę z matami, również tagi na zapiski i ten panel jeszcze nam otwiera się jeszcze raz w prawo. Grafika wiolonczeli. Bądź dźwiękiem, nie echem i idź za głosem serca. I panel otwiera się w ten sposób. Mamy tutaj pianino, ponieważ gra również na pianinie i na wiolonczeli. Są to jej dwa instrumenty muzyczne. No i tutaj mamy kieszonkę na maty, na zdjęcia z gotowymi już nacięciami. Panel tutaj zamykamy w ten sposób z serduszkiem. Zamykamy w ten sposób i mamy również tu kieszonki, maty, które dziewczynki lubią i tagi najbardziej, różne zakamarki na przechowywanie swoich własnych przemyśleń. Ostatni już panel poświęcony szkole. Również mamy mniejszą kieszeń boczną. Otwieramy ramkę na zdjęcia. Otwieramy w prawo na malutkie zdjęcia, takie w formie Instagramu. I tutaj znowuż wodospad dynamiczny na 7 zdjęć. Zawsze miej wiarę w niemożliwe. I słodka dusza. Zamykamy w ten sposób i otwieramy jeszcze w prawo. I tutaj mamy kopertkę na swoje przemyślenia, różne zapiski, matę plus tak i kieszonkę na zdjęcia, maty gotowe plus malutki taguś na zapiski.
I zamykamy w ten sposób. Otwieramy i znowuż następne kieszonki do wykorzystania. Na ostatnim już stronie okładkowej tego albumiku znajduje się głęboka kieszeń zamykana, a w kieszeni znajduje się notesik. Notesik może być wykorzystany jako malutki pamiętnik lub plener na zapiski, jakieś notatki szkolne i dodatkowe karty. Zapinamy na magnes. I to już jest koniec albumu. Mamy trzy panele, tak jak wspomniałam. Urodowy, poświęcony muzyce i szkole. Bardzo przypadła mi do gustu właśnie kolekcja Karoliny. W przecudnych kolekcjach fioletu i różu. Taki typowo dziewczyński. Jeszcze raz okładka, grzbiet i tył albumu. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.